Już jest upieczona kiełbasa?
Już prawie jest.
Gdzie ta kiełbasa upieczona? Ona już upieczona?
Już tak.
Wiesz?
Już prawie jest.
Gdzie ta kiełbasa upieczona? Ona już upieczona?
Już tak.
Wiesz?
Ja
Dobra.
Ja i tak pamiętam. No to to wiem, to to słyszałem.
Ale Antoniukowa widziałem jeszcze na tym. Na procesji.
Do harmonii. Na harmonii.
No, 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 no.
I ma tam w Zadębcach ma tam koło tych głowów, co.
Ja wiem, wiem, wiem.
No, ma tam y, mieszkanie i tam pracuje przez całą zimę, tam pszczoły ma.
Tak, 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 tak. No ja wiem, widziałem tam kiedyś.
Nie, jeszcze czy jakieś ziemię uprawia, to tego nie wiem. Tylko on teraz
Ale Zośka też już tu pracuje.
Nie, nie, już od tego roku nie, bo jeszcze, on jeszcze tam chodzi na godzinę.
Aha, rozumiem.
A ona to już
E, jeszcze upamiętnić napisałam nowy wiersz, bo za to, co tu pan stwarza.
Dziękuję.
A, a że my jesteśmy tu blisko, tak jak jedna rodzina na <laughs> rzut beretem, to bardzo chętnie właśnie przyszliśmy tu i współpracujemy i gratulujemy panu, panie Krzysiu, że pan tyle wkłada pracy.
Dziękuję.
No i właśnie taki, taki wiersz jest nowy. Minął roczek. Lata upływają, tworząc różne dzieje. Okolica wstała żywa i jaśnieje. W placówce Prus wskazał miejsce ślimaka, z horyzontem, co piękno otacza. I zasłynęła teraz zadębieńska okolica. Sołtys radny zmienia codziennie jej oblicza. Z rękami do dzieła wkroczył, wzgórze ślimaka opieką otoczył. Rozwinęła się kultura gminna, władza dumna, że jest słynna. Kolejka turystów terminy rezerwuje, turystyka gminę dobrze promuje. Dawniej było ciemno i nic się nie działo. Minął roczek, jak się tu rozjaśniało. Sołtys Krzyś ma różne pomysłowe plany i Zadębce będą teraz koło znane. Piękne to dzieło zapisały kroniki Platana. Seniorzy pójdą na spacery od rana. Góra Ślimaka złączy nieledę w Zadębce, w naszej parafii i Bożej podzięce.
No to jeszcze raz.
Klub Seniora pozdrawia całą Polskę i cały świat. Żyjcie w zgodzie.